Cześć, z tej strony Paweł z kanału My Reef kropka P L. Witam Was w kolejnym odcinku. Dziś powiem o czterech rzeczach. O zalewaniu tego zbiornika i użytej wody, o urządzeniach, które wystartowały razem z tym zbiornikiem, o mediach filtracyjnych i o tym, co było dla mnie największym wyzwaniem. To co? Zapraszam i zaczynajmy. Jeszcze jedna informacja. W trakcie dzisiejszego odcinka ja będę mówił, a w tle będą zmieniać się zdjęcia tego zbiornika od dnia zalania po dzień dzisiejszy, także też zobaczycie, jak on ewoluował i jak się zmieniał. Punkt pierwszy. Woda. W przypadku wody, czyli mojej potrzeby około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu litrów, stwierdziłem, że nie będę zbierał, a podjechałem do sklepu zoologicznego we Wrocławiu, sklepu Trzmiel, i poprosiłem ich o wodę z podmianki. I okazało się, nie było dla nich problemem. Przygotowali to we własnych pojemnikach. Ja tylko podjechałem samochodem, zapakowałem, a pojemniki oddałem im po kilku dniach. Tak więc całość zbiornika została zalana wodą ze sklepu z podmianki. Ja tylko uzupełniłem, bo okazało się, że trochę mi brakło, że było za mało wody w sampie i dolałem ze swojego zbiornika, ale to było około dziesięciu litrów. Po zalaniu możemy od razu przejść do punktu drugiego, czyli urządzenia. Wiadomo, musiałem uruchomić od razu pompę obiegową, grzałkę, lampę, którą świeciłem już docelowo dwanaście godzin na dobę. U mnie wygląda to tak, że jest godzina wschód słońca, dziewięć godzin powiedzmy, że takiego standardowego świecenia i ostatnie dwie godziny to już zachód słońca. Oczywiście falowniki poszły w ruch, lokówka i zwykły falownik. Poszła w ruch automatyczna dolewka i to w zasadzie tyle. Nic więcej tutaj z urządzeń. A przepraszam, jeszcze rollermat, on od samego początku został uruchomiony. On, cała woda przechodzi przez niego. On ma możliwość oczywiście, żeby część wody przechodziła bokiem. Można sobie takie otwory z boku otworzyć. Natomiast u mnie one są całkowicie zamknięte, czyli cała woda musi przejść przez watę filtracyjną od rollermata.
Także ta woda sobie spokojnie płynie kominem w dół do rollermata, z rollermata kolejnej komory, z niej do komory, gdzie jest pompa i wraca z powrotem do akwarium. No i kolejny punkt, media filtracyjne. A więc poza samą skałą, która jest w zbiorniku, do sampa tego samego dnia, kiedy tylko wlałem tą wodę z podmianki, umieściłem worki z mojego akwarium, worki z filtrem, z mediami filtracyjnymi. Tam był w zasadzie tylko i wyłącznie Matrix. Dodatkowo kupiłem Life Bio Fil Aquaforest i całe opakowanie po odpowiednim przygotowaniu. Pamiętajcie, żeby to zrobić zgodnie z instrukcją, ponieważ tam są żywe bakterie i fajnie, żeby one pojawiły się w zbiorniku. To miało być takim uzupełnieniem tego mojego Matrixa, którego ja miałem z mojego starego akwarium. Przełożyłem do, też do woreczków na media filtracyjne i wrzuciłem do środka. Poza tym ze starego zbiornika już część skały wrzuciłem do sampa. I jeżeli chodzi o media, to w zasadzie tyle. Pozwoliłem, żeby w akwarium to wszystko się zaczęło kręcić i żyć. Jeżeli mówimy tu jeszcze o mediach filtracyjnych, to nie sposób dodać, że startowałem zbiornik na Sachem Stability. Bakterie, na których startowałem w pierwszej kostce, w obecnym zbiorniku, czyli tym drugim. No i teraz stwierdziłem, że będę używał je również przy starcie, codziennie wlewając przynajmniej nakrętkę tego płynu, aż do wykorzystania pełnej butelki. No i została nam chyba ostatnia kwestia, jeżeli chodzi o to akwarium, a więc to, co było najtrudniejsze przy starcie. A była to pompa obiegowa. Okazało się, że jak przeszukałem internet, nikt nie podaje, ile tak naprawdę trzeba nalać tej wody. W sensie, ile nalewamy do zbiornika, ile nalewamy do sampa i startujemy z pompą. Pamiętajmy, że jeszcze mamy zawór, który też należy wyregulować. No ja powiem Wam, jak ja to zrobiłem. Nie wiem, czy to jest poprawne, ale w końcu u mnie to zadziałało. Więc wyglądało to następująco. Nalałem do zbiornika maksymalną ilość wody, także ona zaczęła spływać w dół do sampa. Następnie do sampa nalałem
Wodę do poziomu, który właśnie widzicie na ekranie, do tego zielonego poziomu. Tam akurat kończy się przegroda, która dzieli komorę ze spadem, z rollermatem, z pokruszoną skałą i z komorą z mediami filtracyjnymi, i ta woda miała właśnie przepływać od rollermata przez media filtracyjne aż do komory pompy i z powrotem do akwarium. I tutaj okazało się, że Niestety ten plan e, okazał się błędny, ponieważ e, gdy ta woda została wypchana do góry, do akwarium i była na poziomie połowy wysokości grzebienia, tak sobie, tak sobie założyłem, że chciałem mieć wodę w akwarium na poziomie wysokości grzebienia, to niestety w sampie zaczynało brakować wody. Stąd zacząłem dolewać po litrze do sampa, aż ostatecznie, widać to teraz na, na zdjęciu, ten czerwony poziom to jest poziom wtedy, gdy pompa nie pracuje i tyle faktycznie musiałem wlać do takiego poziomu, dolać wodę, po to, żeby pompa, gdy zaczęła pracować z odpowiednią swoją mocą, to ten poziom spada do zielonej kreski i woda jest w obiegu i wszystko, zarówno w sampie, jak i w akwarium utrzymuje się odpowiedni poziom wody. Od razu dodam, że to nie było tak, że ustawiłem raz i się udało. Ustawiłem to tak naprawdę przez trzy dni. Pierwszy dzień był naprawdę męczący. Co ustawiłem, to za chwilę brakowało albo w sampie, albo w akwarium wody. To też mi się wydaje, że jest to kwestia wyregulowania się samej pompy. Ona musi popracować dzień, dwa, aby zaczęła stabilnie pracować. Nie wiem, czy to jest kwestia tego modelu, czy wszystkie pompy tak mają, ale u mnie wyraźnie po dwóch dniach ta pompa się uspokoiła. Zrobiłem ostatnią regulację, ustawiłem poziom na pompie i od tego momentu nie ma już z nią żadnych problemów. Od razu dodam, że jeżeli chodzi o zawór na spadzie, ustawiłem go na samym początku, próbowałem w nim regulować, ale niestety to jest dość nieprecyzyjne. Lepiej jest ustawić go w jednej pozycji, a później tylko, tylko regulować moc pompy. I myślę, że to taką zasadę Wam polecam. No jeżeli oczywiście ktoś ma lepsze pomysły albo zna jakieś lepsze rozwiązania, to napiszcie w komentarzu. Będę wdzięczny, będę wiedział, jak to zrobić na przyszłość, albo ktoś inny będzie wiedział, jak można to jeszcze w inny sposób wyregulować. No dobrze. Jeśli chodzi o tą najtrudniejszą rzecz, to już Wam powiedziałem. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. W przyszłym może powiemy sobie o kosztach, jak wygląda to akwarium pod względem wydatków. A na dziś dziękuję. Dziękuję za subskrypcję. Jeżeli ktoś jeszcze nie dał, to zachęcam i do następnego razu. Cześć.